Siema. Zdjąłem dzisiaj trzy kapselki. Na jednym na pewno jest jakiś obrazek, a dwa zarzuciłem tak po prostu testowo. Ten na słupie na rynku, ale pusta przestrzeń przed nim, a ten na barierce mostu pod kątem 45 stopni na niebo. Chciałem zobaczyć, jak daleko sięga kąt widzenia tego. Teraz otworzę. To wisiało 3 dni, także cudów tam nie będzie. O, akurat dni były deszczowe, więc tylko jedno słonko się złapało. Reszta jest prawie że nieba. No coś tutaj widzę na dole. Zaraz zobaczymy po skanie, co to jest. Ta puszeczka była na rynku. No, ta jest mocno zniszczona. Jak widać, nawet papier jest pofalowany. Coś się tam pokazało, ale wątpię, żeby się z tego dało coś wyciągnąć. A ta wisiała tydzień z widokiem na remontowany dworzec. O, i tu jest ładny obrazek. Proszę. Także po tygodniu naświetlania całkiem ładne cacko. Także jeden obrazek z trzech na pewno wyszedł. Dwa to możemy uznać za nieudane doświadczenie. Ale w solarigrafii tak jest, że nie każdy obrazek się udaje. Na razie.